Cześć, z tej strony Paweł i mam dziś dla Was telefon myPhone Hammer Iron dwa. I tak będę nim rzucał. Telefon kupicie za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mówię o tym już na samym początku, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Za około pięćset złotych myPhone oddaje w nasze ręce smartfona, którego teoretycznie trudno uszkodzić. Oczekiwania względem jakiejś naprawdę dobrej wydajności, moim zdaniem, nawet w porównaniu ze średnią półką, no, są troszeczkę niemądre. Testowany przeze mnie model jest czarno-czarny, ale w sprzedaży widziałem też modele, które gdzieś tutaj na bokach mają kolorowe, na przykład pomarańczowe wstawki, no i są trochę od tego czarno-czarnego ładniejsze. No uroda jednak nie idzie w parze z tym modelem, choć to zawsze jest kwestia gustu. No, na pierwszy rzut oka telefon wygląda, jakbyśmy wzięli zwykłego smartfona i wsadzili go w takie skręcane śrubami pancerne etui. A o śrubach wspominam dlatego, że tutaj też są śruby. Kiedy je odkręcimy, oczom naszym ukaże się wnętrze telefonu, a tam będzie wymienna bateria oraz sloty na dwie karty SIM i slot na karty pamięci. Na prawej krawędzi znalazło się miejsce na przycisk Power i fizyczny przycisk spustu migawki. Na lewej natomiast mamy przyciski głośności i to tyle, jeśli chodzi o fizyczne przyciski. Na dole, jak widzicie, zaznaczone ikonami mamy przyciski funkcyjne, czyli też jest standard. Na górze chowany pod specjalną zaślepką port do słuchawek, na dole pod podobną zaślepką mamy port ładowania i przesyłania danych mikro U S B. Z tyłu oczywiście tylny aparat z diodą doświetlającą, więc też dość standardowo. Na dole logo producenta, logo samego modelu telefonu, no i informacja, jaką normę telefon spełnia. Oczywiście, jak sami widzicie, jest to I P sześćdziesiąt osiem. Ekran to czterocalowy I P S o rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt, czyli bardzo mało. No ale ta rozdzielczość wbrew pozorom nie rzuca się tak bardzo w oczy, ikony nie są rozpikselowane i wygląda to naprawdę w porządku. Natomiast trochę gorzej prezentują się kolory, tutaj trochę pomaga MiraVision. Tam ustawienia żywszych kolorów sprawiają, że delikatnie ten obraz jest żywszy, no ale wciąż nie uderza oczu jakimiś super fajnymi kolorami. Jak widzicie, ramki samego ekranu są dość grube, no ale wydaje mi się, że w tym układzie telefonu, gdzie on jest dość masywny, no niewiele tutaj można było z tej masywności ująć. Tak naprawdę, gdyby te ramki były cieńsze z którejkolwiek strony, to tak naprawdę wizualnie telefonowi niewiele by pomogło. No z responsywnością ekranu jest tutaj gorzej i zdarzało się, że pojedyncze kliknięcie czy przesunięcie nie sprawiało, że to, co chciałem zrobić, się włączyło, na przykład aplikacja czy przesunął się ekran. Więc tutaj, jeśli chodzi o, o temat używania samego ekranu dotykowego, no nie ma rewelacji, jest w miarę poprawnie, ale z jakimiś drobnymi niedociągnięciami. Sercem telefonu jest czterordzeniowy procesor MediaTek M T sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt, przy czym rdzenie taktowane są zegarem jeden przecinek trzy gigaherca. Wspiera go układ graficzny Mali czterysta M P. Benchmarki nie zachwycają, no i jak się sami domyślacie, tych punktów nie udało się zbyt wielu uzyskać. Natomiast w Asfalcie osiem udało się tak naprawdę grać bez przycięć.
Hearthstone się nie uruchomił. Jeśli chodzi o asfalta, no tutaj podejrzewam dużą rolę ma skalowanie obrazu do niższej rozdzielczości, więc to po prostu lepiej działało, no ale w jakieś prostsze gry możecie pograć. jeden gigabajt pamięci RAM to jest niestety trochę mało, natomiast jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną, mamy tutaj um, jedynie osiem gigabajtów, no ale możemy sobie to rozbudować kartami pamięci, więc też nie ma jakiegoś dramatu. No większy problem będziecie mieć z tym jeden gigabajtem RAMu, natomiast wbrew pozorom w tym telefonie wcale jakoś masakrycznie nie przeszkadza. Sprzęt działa na szóstym Androidzie. No i tak naprawdę w zasadzie tyle można na ten temat powiedzieć. Nie ma tu jakiejś nakładki, która by wyposażała system w jakieś konkretne wodotryski. Jest dość skromna, za to funkcjonalna, no ale jeśli chodzi o samą wydajność, no tu bym polemizował z tego względu, że czasami telefonowi zdarzało się przyciąć, no ale tak jak mówię, to są słabe układy, po których trudno spodziewać się jakiejś rewelacji, więc miejcie to na uwadze, że nie jest to rakieta. Jest tutaj trochę aplikacji poinstalowanych przez producenta, Listonic, NaviExpert, kropka T V, Homebook, nie ma tak jakoś masakrycznie dużo, natomiast no, będziecie e, mieć co omijać, e, kiedy już poinstalujecie swoje apki. Wymienna bateria litowo-jonowa ma pojemność dwa tysiące czterysta miliamperogodzin i starczała mi mniej więcej na jeden dzień pracy. Nie jestem tym jakoś zdziwiony z tego względu, że układy nie są specjalnie energożerne, więc tu ciężko oczekiwać, żeby też ekran ze słabą rozdzielczością jakoś specjalnie dużo tego prądu pobierał. Natomiast no, jak sobie ograniczyłem trochę Facebooka, Snapchata, Twittera, to dwa dni były jak najbardziej do osiągnięcia, więc nie ma dramatu, ale też nie ma jakiejś rewelacji. Ale wiem, że jest specjalny model Energy od Hammera, od MyPhone'a, który skupia się przede wszystkim na czasie pracy na baterii, więc no jak widać tutaj to nie ma być główny feature. Aparaty są dwa. Z tyłu znajdziemy pięć megapikseli doświetlone diodą L E D. Ten aparat nagra wideo w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. No i niestety tak naprawdę specjalnie dobrych słów na ten temat nie mogę powiedzieć z tego względu, że no zdjęcia są przeciętne. Ewidentnie są przeciętne, jeśli chodzi o dobre oświetlenie, światło dzienne. Natomiast no, w nocy aparat sobie kompletnie nie radzi, zarówno jeśli chodzi o nagrywanie filmów, jak i robienie zdjęć. Podobnie jest niestety z przednim aparatem, który ma dwa megapiksele. On w nocy już nie widzi kompletnie nic, więc absolutnie żadnych selfiaków imprezowych z nocnych wypadów nie zrobicie. A jak zrobicie, to i tak nic na nich nie zobaczycie. No ale czasami <laughs> może faktycznie to i lepiej. Producent deklaruje, że urządzenie jest nie tylko wodoodporne, nie tylko pyłoodporne, ale również wstrząsoodporne i odporne na upadki. I teraz właśnie to sprawdzę. Mam nadzieję, że telefon przeżyje.
Jak sami widzieliście, telefonowi udało się przetrwać test schodów, telefonowi udało się przetrwać test kopania, czyli bawienia się nim jak piłką i za jednym razem nawet poleciał naprawdę daleko i myślałem, że nie będzie już co zbierać. Jak widzieliście, też wiele razy wypadał mi z rąk na beton i rzucałem nim o beton. No nie będę tutaj ukrywał, że rzucałem. No i jak widzicie, stało się. Ekran pękł, natomiast jak widzicie, ekran działa. Jest po prostu pajączek, tutaj pęknięcie, tutaj na górze kilka pęknięć. Trochę poskrzypuje, ale nie widzę, żeby to szło dalej. Natomiast no, sam dotyk działa i nie ma większego problemu. Więc, jak sami pewnie wiecie, nie ma niezniszczalnych telefonów, ale ten nie był oszczędzany. I myślę, że przeszedł zdecydowanie więcej, szczególnie jeśli chodzi o te rzuty, niż przeszedłby telefon używany normalnie, to znaczy gdzieś miałby wypaść z kieszeni, spaść ze schodów, wypaść w samochodzie, wypaść nawet podczas jazdy na rowerze. No wydaje mi się, że te moje rzuty były dużo mocniejsze, więc i tak moim zdaniem przetrwał dużo. Czy bym go polecił? Tak. Mimo tego, że pękł, poleciłbym go osobom, które nie, chcą wydać na e, odporny telefon nie więcej niż pięćset złotych i nie chcą inwestować tak dużo pieniędzy w mm, Hammer, w model myPhone Hammer Axe. Natomiast e, musicie mieć też świadomość, że w którymś momencie jest duża szansa na to, że ten telefon się zepsuje, tak jak zepsuł się mi. Aczkolwiek, tak jak mówię, no nie sądzę, żeby ktoś używał go w taki sposób, rzucając z siłą i z impetem o beton. Tak więc to był właśnie test telefonu myPhone Iron dwa. I już mam ze zbitym ekranem. Czego Wam oczywiście nie życzę. Dzięki, do zobaczenia, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.